Więc tak, siemanko, tu TrzemagaTV i chcę wam dziś pokazać, co się stanie, jak A I z kosztem niskiego, speed, inteligencji jest na małym. Teraz zobaczymy, co jest takie małe. I mamy tu A I, co nie ma wizji, web search i inne. Inteligencję ma na trzech punktach, speed ma też na trzech, więc to jest Kimi K dwa Thinking. I tutaj dałem prosty prompt, żeby zrobiło mi e, Minecrafta. Oczywiście mówię mu, żeby użyło trzy J S. Teraz po prostu to daję i poczekamy sobie, aż będzie skończone. Dobra, nie będę was zanudzać i za chwilę przyjdę. Dobra, więc teraz już zrobiliśmy i możemy kustomizować gracza, ale nie działa. Nowa gra po prostu daje nam czarny ekran i tyle. I see a black screen. Wiedziałem, że te głupie A I to one po prostu nie da rady, bo to jest po prostu Kim Thinking, Kim K dwa Thinking. To jest provider Moonshot A I. Więc dobra, jeszcze się zobaczymy. Więc tak, ludzie, jakby co, to A I chyba nie zrobi tego. Oczywiście te A I to one jest jak słup do słupa, a słup jak... Co? I do tego laguje! Cholipa! O, mój komputer wyeksploduje! Gorzej wyeksploduje niż incydent w Czarnobylu. Co mogę tutaj zrobić? Invent... Okej. Crafting. Can craft. Ja bym chciał to. Ale mogę.
Okej. Coś tutaj da się skraftować. Tak widzę? Nie da się, bo oczywiście to jest najgorsze. Więc A I takie o, trzeba z nim długo gadać, żeby po prostu wzięło się do roboty i zrobiło idealną wersję. Ja już tyle na koniec.